Wykułeś, widzę tutaj dziurę. Mam małą kamerkę, więc mogę tutaj nawet wjechać. I co teraz? Chcesz tu sprawdzić, czy jest przejście, tak?
Przyspieszony kurs kominiarza.
Aha.
No ale zrobiłem. Zrobiłem na dwadzieścia telefonów, siedemnaście osób było niekompetentnych kompletnie. Czyli mówiły mi na przykład takie rzeczy, nie no sto sześćdziesiąt komin musi być, nie może być sto pięćdziesiąt. Po czym podaje mi, że chce mi sprzedać komin owalny sto dziesięć na sto sześćdziesiąt, który jest dużo mniejszy od sto pięćdziesiąt.
Aha. No, no.
No więc na każdym kroku trzeba uważać, nie? I ten mistrz kominiarstwa mówi, żadne pasty, nic nie trzeba, musi być po prostu dobrze złożone, wiesz, jak jest dobry materiał, dobrej jakości komin, no to te kielichy ładnie się do końca składają i to ma sobie w kominie pracować.
Mhm.
Cała filozofia kominu, wkładu.
Mhm. No hejka na moim kanale, witam Was serdecznie. Witam Was w cotygodniowych przygodach Katarzyny w Starym Domu i dzisiaj, jak widzieliście, zaczęliśmy od góry, od komina. Z Maciejem mieliśmy tak zwane trudne sprawy, do którego z pięciu kominowych kanałów podłączymy nowy piec. Opcji było kilka, przestawialiśmy, mierzyliśmy, rozważaliśmy, sprawdzaliśmy, ale w końcu zdecydowaliśmy. Piec stanie na środku ściany, tak żeby po obu stronach zostało trochę przestrzeni.
Jak ten gwiazdor się tędy mieści? Słuchaj, dalej jest dwadzieścia, dobra. Dobra, jest nadzieja, bo myślałem, że jest wężej.
Potem wspięliśmy się na dach, sprawdziliśmy wszystko jeszcze raz, uzgodniliśmy. Trzymaj mnie drabinę, bo spadnę.
No przecież sprawna jesteś podobno.
No ale nie jestem zdesperowana. Przygody na dachu. I oczywiście umówiłam się z Łukaszem. Tak, to ten sam, który kilka lat temu robił komin do mojego kaflowego pieca.
A pójdziesz jeszcze na dół, nie?
No.
I zaświecisz mi tam latarką do komina. No po prostu tą dużą, wiesz, naszą podwórkową.
Mhm, dobra. No i tak, i dzisiaj był Łukasz rano przed urlopem. <laughs> Ostatni dzień dzisiaj przed urlopem, ale mówi, dobra, przyjadę, uzgodnimy już wszystko, żebyś była spokojna. E, bo, no wiadomo, muszę to pospinać z hydraulikami i tak dalej, i tak dalej, więc no nie ja, tylko Maciej musi pospinać, ja tylko sobie nagrywam. <laughs> No ale był, uzgodniliśmy wszystko, umówiliśmy się na mm, pierwszy tydzień, no, no już taki dziewiątego września w sumie. Więc tak, jesteśmy już tak sztywno umówieni, Łukasz przyjedzie i będziemy robić komin. No i co do pie- samego pieca, paluch ważniakowej. Teraz, teraz wam nagadam. <laughs> Teraz jest ten moment, w którym wam nagadam w tym odcinku.
No to ja wiem, że się pytacie, bo czytałam komentarze i też tam jakieś wiadomości czasami odczytam, no to pytaliście się o ten piec i Maciej też czytał komentarze i ja tak sobie pomyślałam, że ja zostawię wam numer do Macieja. A Maciej na pewno bardzo chętnie wam podpowie, bo czy na temat tego pieca, czy jakiegokolwiek innego pieca, bo raz, że on tam dosyć mocno siedzi w takich instalacyjnych sprawach, więc on przestudiował te piece tak, że głowa mała. A ja wiem, że to jest raptem powiedzmy kilka osób, które faktycznie są zainteresowane takim piecem, czy też innym. No to Maciej mówił, że nie ma problemu, odbierze telefon i każdemu bardzo chętnie pomoże i bardzo chętnie udzieli informacji. A ja tymczasem uniknę jakiegoś takiego zbędnego komentowania, że jak coś mówię czy polecam, już się, prawie się tego nauczyłam, ale jeszcze nie do końca i czasami mam takie e, sytuacje, że coś tam polecę, powiem firmę i później jest, że reklamujesz. Więc żeby uniknąć tego tematu, a nie jest to tania rzecz, żeby nie było, że to jest jakaś tam współpraca albo że ktoś mi za to płaci, no to po prostu nie będę tego mówić. Jak ktoś chce, to i tak sobie zrobi, nie wiem, zrzutę ekranu i sobie przybliżę firmę, to nie, nie w tym rzecz. Czasami jakieś tam rzeczy próbuję zasłonić albo po prostu zrobić ujęcie tak, żeby tego nie było widać, <laughs> bo takie komentarze fakt faktem, że skutecznie zniechęcają człowieka do tego, żeby spontanicznie sobie gdzieś tam działać i z dobroci serca coś polecić, bo od razu jest się oskarżonym, właśnie oskarżonym albo i nieoskarżonym, nie wiem jak to nazwać nawet, ale jest to takie po prostu niesprawiedliwe. Więc stwierdziłam, że żeby uniknąć czegoś takiego, no to zniechęciliście mnie skutecznie i będę teraz milczeć jak grób. No ale Maciej powiedział, a ja wiem, że Maciej jest takim człowiekiem, ja wiem, jak mi tutaj pomaga we wszystkim i on nie ma z niczym problemu, więc jeżeli ktoś faktycznie jest zainteresowany, dzwońcie do Macieja, on wam pomoże. A tymczasem w moim magicznym domku dzieją się kolejne magiczne rzeczy. Tym razem jest to magiczne małe okienko. Przyszła ta wielkopomna chwila, bo zanim przyjdzie na robotę Mateusz dokończyć tutaj, no to musimy wykuć w końcu to okienko. No i tak Maciej miał to robić, wycinać je kątówką, nie mógł się doczekać tam na, żeby tą kątówkę odebrać chyba od naprawy, już nie pamiętam. No i w końcu dzisiaj wziął, podjął decyzję, że będzie to po prostu, co?
Bez kątówki.
Bez kątówki, wykuwał.
Tak, dlatego że cegła w tej ścianie jest po długości, więc i tak nawet dwieście trzydzieści byśmy z jednej i z drugiej strony nie przecięli, a do tego nikt tego nie wyrysuje tak, żeby trafić w jedno drugie, więc wytnę cegiełki, a te do wyrównania y, przytnę ładnie na zewnątrz. I nie, nie zasyfimy całego domu, nie?
Tak.
No.
On jeszcze teraz nie chce też, nie?
Dobra, okej. Słuchaj, no i ja bym musiał jutro, kurde, tą moją y, przedpotopową przyczepką przyjechać, nie?
No to przyjedziesz, nie?
No. I byśmy naładowali całą przyczepkę węży ile się da, nie?
No, no, spoko.
No dobra, słuchaj, jeszcze zobaczę, ustawię Bartasa i dam znać, na którą jutro będziemy u ciebie. Byśmy zrobili wyjścia z rekuperatora na poddasze według, według wymiarów, żeby te wyjścia, jakby dzięki tym wyjściom móc zaplanować rozdzielacze i wtedy rozdzielacze już przykręcamy i rzucamy węże. I wtedy po jutrzejszym dniu by zostały tylko czerpnia, wyrzutnia i, i tak naprawdę, no jak się uda, to, to te rury od rekuperatora. Dobra, wszystko wiem.
I chciałam tylko powiedzieć, poczekaj chwilkę, że te takie dwa okienka będą osadzone obok siebie i w sumie tak jak tu przymierzyliśmy na ścianę, no to całkiem spory kawałek ściany będzie to okienko zajmować. No ale w sumie fajnie, bardzo mi się to podoba. No i zmieniłam zdanie odnośnie drzwi tych tutaj w środku. Stwierdziłam, że to będzie tylko i wyłącznie taki bajer, bo był pomysł, żeby zrobić takie ukryte drzwi, nie wiem, za jakimś takim regałem z książkami, albo za lustrem, albo taka stara szafa, jakby wejście do starej szafy. Nie będzie tych ukrytych tutaj drzwi. Stwierdziłam, że już to okienko będzie takim bajerem, że nie chcę sobie już dalej tej ściany gdzieś tam psuć przez kolejne drzwi, bo tutaj są okna, tu są drzwi, tam znowu będą drzwi, znowu okna, więc samo okienko już jest super bajerem i to mi wystarczy, będę szczęśliwa. Tylko tyle chciałam powiedzieć. Już ci nie przeszkadzam, drogi Macieju. Idę stąd.
Możesz jeszcze zaśpiewać piosenkę, którą ułożyłaś o sobie.
No dobrze, to będzie na koniec. Ale fajnie, w ogóle no to taka perspektywa zupełnie inna. Jak tu będzie podłoga, to już w ogóle super. A tak okienko wygląda od drugiej strony. Także bardzo mi się to podoba, nie ukrywam.
Wiesz, jak już od góry sprzątam, nie?
No.
To to też wyniosę, bo z tego to już i tak trzeba wyczyścić i tak, nie?
Aha, bo ty zdjąłeś całą tą koronę.
Ona była popękana i trzymała ją te śmieci tak naprawdę, nie?
No ja wiem, wiem, bo to było luźne całe, no.
Więc to co, to, co jest powiedzmy do przejrzenia, to jest tutaj na tych czystych belkach, a tą całą starą glinę posypaną to wywalam do kupy gliny.
No.
No i tu będziemy mieli równo czysto, nie? A co z tym potem się zobaczy.
O matko, jak dziwnie wygląda, nie? Ten piec bez tej korony.
Słuchaj, no jakby ktoś nie wiedział, to by pomyślał, że tak ma być.
Maciej kazał mi wejść jeszcze raz, bo już tutaj jest przy końcówce usuwania tego całego gruzowiska z tego pieca. No i się okazało, że tak naprawdę tutaj po zdjęciu tej korony i usunięciu tej gliny i tych wszystkich, tego całego gruzu, no to o, proszę, taka jest szczelność, więc przynajmniej wiemy, że <laughs> no nie będziemy, jest do remontu totalnie, no.
Jest do remontu. Ale powiem tak, tu nie było żadnych magicznych materiałów. Zwykła glina, nawet nie ta ten, zwykłe dachówki.
No tak.
Dachówki, glina, cegła, glina, korona.
Mhm. Tak, no.
Bez żadnych tutaj.
No to...
Ale przynajmniej można prześwietlić wziernikami cały piec, czy nie jest główny korpus yy, popękany.
Mhm.
Ładnie to już na prawdziwe te zduńskie glinki pomurować na nowo.
Mhm.
Tak.
Próba z kominiarzem i jazda, nie? Bez, bez wielkiej tu filozofii.
Bez. Co tu dużo mówić, jak co roku, dokładnie w tym samym miejscu popadało i jest, jest tutaj wielka czasznica. Ale jest ogromna. Chyba jeszcze takiej tutaj nie widziałam. Wow. O kurczę. Zobaczcie, jaka duża. Ale tylko jedna. Poczekaj, Kicia, jeszcze się rozejrzymy. W tamtym roku nie pamiętam, znaczy nie wiem, czy pamiętacie, <laughs> ja pamiętam, było tutaj o wiele więcej. Na razie jest jedna, no ale tak popadało, tak padało, niż genueński, że stwierdzam, że muszę, muszę iść na grzyby, bo na bank, bo widziałam już wysyp takich tam zdjęć wszędzie w social mediach i tak dalej, że są, są grzyby. W tym roku już spróbuję, bo w tamtym roku się śmiałam, bo Maciej tylko jadł tą czasznicę, bo ja się bałam, <laughs> bo jestem straszny bojek. <laughs> I, I ja się bałam, a w tym roku już się nie będę bała, już przeżył, nie? No jakby nie patrzeć, rok minął, myślę, że jakby się coś miało stać. Jak u pana Zdzisława były te smardze, no to ja spróbowałam tych smardzy, bo już byłam pod presją kamery pana Zdzisława i w ogóle nie chciałam, wiecie, jakby ten, ale kosztowało mnie to trochę, że tak powiem, nerwów.
E, a pan Zdzisław jeszcze najlepszy żartowniś do mnie zadzwonił tam chyba, nie wiem, po dwóch, trzech dniach i mówi, jak tam, Kasia, się czujesz? A ja zapomniałam o tym. A mówię, a co? A mówię, a czy, a czy, a czy mam? No normalnie, takie no, nietypowe jak na pana Zdzisława pytanie. No wiesz, po tych grzybkach, mówię, dzwonię, bo nic się nie odzywasz. I ja wtedy normalnie aż mi tak mówię, nie. Oj, przepraszam, Kiciulka, przepraszam. <laughs> Także dowcipniś pan Zdzisław. No ale nic. Przeżyłam, żyję. Mogę jeść smardzę też. No, ale tak właśnie fajnie, bo naprawdę bardzo dużo rzeczy się tutaj nauczyłam na wielu płaszczyznach swojego życia. I względem takim, powiedzmy, życiowym, i względem takim, takim bardzo przyziemnym. Przyroda i obcowanie z nią i w ogóle takie życie, które prowadzę, to chyba jest najlepsza szkoła, najlepsza szkoła, jaką, jaką kiedykolwiek miałam. Wiem, że w ostatnim czasie na moim kanale pojawiło się mniej spokojnych, wyciszonych treści, które tak bardzo polubiliście. Tych w rytmie slow i silent. Ale ten okres, te ostatnie kilka tygodni były dla mnie wyjątkowo intensywne i całkowicie skupione na pracy. A ponieważ ten kanał pokazuje prawdziwe życie, moje życie, nie chciałam tworzyć sztucznego obrazu codzienności, ani kreować wymyślonych scen. Ostatnio po prostu tak wyglądały moje tygodnie. Praca, praca i jeszcze raz praca. No i remont.
Tym kanałem i tym kanałem leci z paleniska.
Mhm.
Potem tu pod kopułą obija się o dach, tym środkowym kanałem wraca do połowy i jak nie wiem, czy się uda mi tutaj wejść. Czekaj. I jak zaświecę tutaj, to w środkowym tu widać światło.
Mhm.
Widzisz?
Aha.
Nie?
Kumam.
Czyli stąd leci, gazy spalinowe odbijają się tu od dach, tu wracają i tutaj z dołu wylatują do komina.
Mhm.
Także nie ma tego bezpośredniego palenia do komina, nie?
Mhm.
Dlatego to jest tam zmaksymali- zmaksymalizowane.
Wydajność. Przyszłam sobie z kawusią do mojego nowego okienka. Bardzo ładnie tutaj jest wykończone. Mateusz się postarał. A u niego wychodzi to tak naturalnie, bo Mateusz jest takim no nie wiem, pedantem, tak bym to nazwała. No i fajne takie tutaj łuczki zrobił, pięknie to wygląda. <laughs> I w ogóle tutaj jak z góry patrzę na moją pracownię, zaraz wam pokażę, bądźcie cierpliwi. Na razie stójcie tam na drabinie, <laughs> patrzcie na mnie i na moje okno nowe. I tak mi się śmiać chce, bo, znaczy nie chcę, no śmiać mi się chce, nie ma się mi z czego się śmiać. Bo wczoraj tutaj siedziałam i mówię do Mateusza, ja mówię, kurczę, mówię, dokładnie pamiętam ten moment, to była jedna z pierwszych wizyt tutaj w tym domu, jak weszłam do góry i tam w rogu było właśnie to okienko, tak, bo to było te małe okienka u góry od strony podwórza, są takie malutkie, one zostały zdemontowane i po prostu zamurowane, no bo to tak, nie wiem, wymiana każdego takiego okienka, no to wiadomo, są dosyć duże koszta. W ogóle śmiesznie, bo im mniejsze okienko, to <laughs> wychodzi mniej korzystnie. No i tym sposobem, jak zobaczyłam to okienko tam, tak w rogu było tak rzucone, mówię, wow, mówię, jakie fajne to okienko. No i jak później przyszedł ten pomysł, że tutaj z tego pokoju taką małą antresolę, jak rozebrali tą podłogę, to od razu widziałam to okienko właśnie tutaj w tym miejscu i bardzo mi się to podoba. No dobrze, rzućmy okiem, jak to wygląda z góry. No, w miarę już tak posprzątałam, zorganizowałam się. Tutaj mam swoją siłownię, <laughs> małe biureczko, przy którym sobie siedzę, montuję. Maciej kolejne dwa ule zamówił. Szkoda gadać, już mamy kilka. Jeszcze wam nie zdążyłam pokazać, no ale tak, na to przyjdzie jeszcze, jeszcze przyjdzie na to pora. No i tutaj zorganizowałam sobie już na maksa moją pracownię. Tam jeszcze za winklem mam wieszaki. No, powiem wam tak, jest fajnie. No i tak sobie pomyślałam, że z tego miejsca to jest dobry moment, żeby pomalutku się żegnać w tym odcinku, ale żeby też tradycji stało się zadość, to już taka jeszcze ostatnia mała autoreklama. To nasz ostatni projekt lniany w tym sezonie. Ogrodniczki. No i to nie byle jakie, to ogrodniczki z prawdziwego zdarzenia, jak wszystko w naszym sklepie. Wygodne, funkcjonalne, naturalne. Takie, które naprawdę chce się nosić, bo testowałam je jak szalona. No i przez te wszystkie testy nie mogłyśmy się zdecydować. No i my z moimi krawcowymi nie mogłyśmy się ogólnie zdecydować, jaki fason. No bo wiadomo, co kobieta, to inna opinia. Ja szerokie, ta jednak węższe. Kieszenie większe, ja jeszcze większe. No i tych decyzji i tego testowania tych ogrodniczek było tak długo, chyba najdłużej te ogrodniczki testowałam, bo wbrew pozorom wygodne ogrodniczki to nie jest wcale taka prosta sprawa.
No i utrudniłyśmy sobie życie i szycie i uszyłyśmy dwa fasony, żeby po prostu zadowolić, powiedzmy, każdą z nas i każdą z Was. Dlatego jest w dwóch odsłonach. Jeden z bardzo szerokimi nogawkami, dostępny w dwóch kolorach, klasycznej czerni i modnym khaki. A drugi fason to wersja bardziej klasyczna, o prostszym kroju nogawek, również w tych samych kolorach i rozmiarach. I teraz zupełnie już szczerze na sam koniec muszę Wam powiedzieć, że czuję, że osiągnęłam maks swoich możliwości. Wycisnęłam z siebie maks totalnie, jeżeli chodzi o to rękodzieło, o to szycie, o ten len, o to reklamowanie, o to zarabianie, o to pozyskiwanie nowych klientów, to ja wiem, że po prostu wycisnęłam z siebie przez te ostatnie tygodnie totalnego maksa. I e, czy żałuję? Nie, nie żałuję oczywiście niczego, natomiast e, trochę się zmęczyłam. Nawet nie wiem, czy ja jestem w kadrze, nie? No nic. Jadę na ślepo. <laughs> La la la. La la Akira. O nie. Powiem wam, że to jest strasznie <laughs> męczące i cieszę się, bo ja siebie autentycznie mam po dziurki w nosie. Nawet nie tyle może tam siebie, ale fakt faktem, że jutro przyjeżdża Mateusz ze swoją dziewczyną, Kornelią. Ona jest bardzo ładną dziewczyną i mam nadzieję, że uda mi się ją namówić na zdjęcia, bo bardzo bym chciała odsapnąć, odsapnąć chociaż od takiej formy, że muszę jeszcze pozować. <laughs> To jest... Nie chce mi się, naprawdę nie chce mi się. Ja wiem, że tutaj ten kanał to ja i że lubicie, jak ja jestem na zdjęciach, tylko że to wszystko zrobić do tych zdjęć. Ja przed chwilą byłam u koleżanki i mówię do niej, ja mówię, no wszystko fajnie, tylko że jak ogląda się taki, powiedzmy, jakiś tam dokument, albo jakiś tam film, albo jakiś, no cokolwiek, to na koniec takiego filmu, zauważcie, zawsze jest taka wielka, długa lista. Montaż to, oświetlenie to, muzyka tamto, scenografia, <laughs> to sram, to siam, to. No wiecie, jak wyglądają te wszystkie końcowe filmy. Oczywiście ja nie mówię, że tutaj jestem jakąś wielką produkcją, ale zdarza się, że tak to właśnie wygląda. I ja to wszystko robię sama i muszę się pożalić, że już mi się nie chce być modelką. Nie mogę na siebie patrzeć. Po prostu nie mogę na siebie patrzeć. I tak, wyjęłam rower. Mam nadzieję, że coś troszeczkę innego wyjdzie na tych zdjęciach. <laughs> I no, <laughs> pożaliłam się. Ale tak czy inaczej uważam, że to była dobra decyzja. Chociażby i dlatego, że za chwilę przyjdzie jesień i ja wtedy ogromnie, ale to ogromnie docenię ten spokój, to spowolnienie, tą ciszę i będę tak, będę to po stokroć bardziej doceniać po takim intensywnym okresie. I jeszcze małe ogłoszenia, bo szykuję się na, jak wiecie, w tamtym roku wystawiłam się przy Gruczniakach w Grucznie na ulicy Chełmińskiej.
Z, ze swoim rękodziełem. dwudziestego trzeciego dwudziestego czwartego sierpnia jest Festiwal Smaków w Grucznie. Taka duża impreza tutaj u nas. Natomiast ja razem z Gruczniakami po prostu z boku przy ich lokalu się wystawiam, tak jak w tamtym roku, bo w tamtym roku ta impreza została odwołana, bo był jakiś tam pomór świń, coś takiego, ale my i tak stwierdziliśmy, że w sumie już obiecaliśmy i kto będzie, to będzie. Było was dosyć sporo, więc w sumie fajnie, że oprócz tego, że nie było tam się nic nie działo oprócz nas, no to nas odwiedziliście. No i w tym roku będzie ten Festiwal Smaku, będziemy my i wystawiam się swoim rękodziełem. Ja się w tamtym roku strasznie bałam, bo ja się w ogóle wszystkiego strasznie boję <laughs> i w tym roku też oczywiście się boję, ale pomimo tego, że ja zawsze mam takie obawy i taką tremę, to później jak zwykle jest super, wychodzi świetnie i ja się tego trzymam, tej myśli, że będzie super i nie ma się czego bać. No i bliżej tego terminu ja będę Wam oczywiście tam takie szczegóły i w jaki dzień, o której godzinie, do której będę, żebyście tam też wiedzieli. Ale to jest pod koniec sierpnia, więc jeszcze jest czas. Jeszcze na pewno jakiś odcinek się tutaj pojawi i będę się z tym przypominać. No i już na sam koniec, taki prawdziwy koniec. Takie sprawy zawsze nie są łatwe, w sensie takie podziękowania. To zawsze są takie trudne słowa, żeby, żeby tak faktycznie nie wybrzmiało to jakoś pompatycznie, żeby to nie wybrzmiało jakoś nie wiadomo jak, bo ogrom uczuć i wdzięczności w sercu mam ogromny, a nie chcę też tutaj takich jakichś, wiecie, takich treści. Mnie, mnie od razu tam łza w, w oku się kręci i niekoniecznie e, lubi człowiek się obnażać z takimi sprawami. No i ja też nie. Dlatego tak w skrócie tylko chciałam powiedzieć, że przeogromnie Wam wszystkim dziękuję za cały ogrom dobroci, który mnie tutaj spotyka na tym kanale. W każdej postaci. Czy to jest dobre słowo, czy to są właśnie zakupy, czy to jest fajna wiadomość, czy to jest fajny komentarz. No po prostu za wszystko, za te cegiełki, które dokładacie tutaj do realizacji moich osobistych marzeń. I ja wiem, że też dużo pracy w to wkładam, ale mimo wszystko czuję ogromną wdzięczność w stosunku do Was i chciałabym po prostu, żebyście o tym wiedzieli. Cegiełki, cegły, głazy! <laughs> Ogromne głazy tutaj są dołożone w tej naszej społeczności. I za to Wam bam, wam bam, bam <laughs> bardzo dziękuję. Hit sezonu, totalny hit sezonu, siadajcie, bo stwierdziłam, że muszę wyjechać na kilka dni z moją kuzynką nad morze sobie jedziemy, odsapnąć, muszę się odciąć totalnie, troszeczkę psychicznie się zregenerować przed tym wszystkim, co jeszcze mnie czeka, bo jeszcze ogrom pracy mnie czeka. No i z całym Majdanem zostawiam Macieja wel Żwirka.
I Maciej, uwaga, <laughs> powiedział, że ogarnie mi sklep, ale tak mówię sobie, kurs zduński w dwadzieścia rozmów ogarnia, to mi sklepu nie ogarnie. <laughs> Maciej to taki dobry duch tego domu i ja wiem, że on sobie poradzi, niemniej ostrzegam, bo w razie czego, no jednak trochę tych rzeczy tam jakichś takich jest. Zrobiłam mu taki przyspieszony kurs tego wszystkiego, obsługi sklepu, pakowania. Mam nadzieję, że sobie poradzi. No poradzi sobie. No i właśnie się śmiał, mówi, ale mówi dedykację, mówi, piszę ja, bo ciebie nie ma. Nie ma, że sobie na zapas wypiszesz. Będę pisał ja, Żwirek. <laughs> Także dostaniecie paczki spakowane jak spakowane, koszule będą prasowane jak najlepiej Maciej potrafi. Obiecał, że będzie się starał. No i y, będzie, będzie pisał karteczki do Was od Żwirka. <laughs> Także no, dziękuję Wam bardzo za oglądanie, za oglądanie do końca i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Możesz jeszcze zaśpiewać piosenkę, którą ułożyłaś o sobie.
No dobrze, to będzie na koniec. Ułożyłam piosenkę na swój temat. W sumie trochę inspiracją był Maciej, więc uwaga. <clears throat> Jestem nieznośna, mówię wam, zawsze nią byłam, skończ już wreszcie śnić. Nie jestem aniołem, mówię ci, jestem nieznośna. <laughs>
Przyznała się w końcu.
No.